Witam was na kanale F9F9, na kanale, na którym zaczynamy nagrywanie i kończymy nagrywanie. I to wszystko. Ja jestem waszym prowadzącym Mikro, a to jest kolejny odcinek z The Binding of Isaac. Dzisiaj zagramy sobie Judasem. Tak, to w sumie wszystko. Selar. Judas ma jedno serce, większy damage niż bazowy. Oraz co on tam jeszcze ma? No to w sumie chyba wszystko. No i książkę. Książka ma jeszcze. Książeczka jest spoko. Ten jeden HP nie napawa mnie optymizmem, szczególnie z moimi umiejętnościami grania w tą grę właśnie. O Jezus. Dobra, dobrze, że go obiłem <laughs> trochę wcześniej. Kurcze pieczone, oczywiście chciałem powiedzieć. Nie chciałem się tak wulgarnie odzywać, ale tutaj sobie użyję książki, bo fajnie było nie dostać tych obrażeń na pół serduszka. Okej. Okay. No to idziemy sobie z powrotem. Judasz biblijny. Zaczynamy z trzema srebrnymi coinami, także, znaczy srebrnymi, po prostu z trzema coinami. I to w sumie wszystko co do niego. Czemu jest crawl space na każdym pomiędzy X-em? Nie rozumiem. Tak nie powinno działać. Note leaf. I ten, który lubię. Autentycznie lubię. Tyle, to wszystko, co miałem do powiedzenia. Więc no. Ja nie lubię, jak one przechodzą przez ten. Broken Ankh, coś co odblokowaliśmy przedniej. Mamy szansę na odrodzenie się jako niebieskie dziecko. Szansę, bo nie jest ona pewna. Więc no. Dostaliśmy tego Soul Hearta, jestem trochę bezpieczniejszy. I mamy... O! Wishbone! Wishbone jest spoko. O. Fanny Pack. Fanny Pack był super, ale wezmę sobie bombę. Użyję ją tutaj. I otworzę Pinky! Dobry item. Panie i panowie. Tearsy. O, no i tutaj pusty pokoik. Super, super. Speedball. Okej, jasne. Przygarnę speeda i shot speed upa. Taki range dla ubogich, można by rzec.
Pin. Okay. Zrobimy sobie książeczki, ponieważ książeczka zawsze spoko. Nie chodzi o fakt, że nie umiem grać w tą grę, tylko po prostu książka jest spoko. Tak jest. Safety pin, darmowe życie, darmowy range i shot speed po raz kolejny. Więc idziemy dalej. Basement. Jak dobrze, że dostaliśmy basement, czyli podstawowe piętro w grze. Nie wiem, czemu to tłumaczę, skoro wiecie, o co chodzi. Dobra, jakby w każdym razie. Idziemy. <laughs> Idziemy, idziemy, idziemy. Okej. Dzięki, Edmund. Dziękuję ci, Edmund. Ten run zapowiada się dość przyjemnie. Runy Judasem generalnie są dość przyjemne, fajne i tak dalej, ponieważ ma no, ten spory damage. I chciałbym w sumie zyskać sobie 50 coinów, czy coś załapać, bo jednak przyda się tego Kane'a też odblokować. Więc nie będę wydawał pieniędzy jak debil na donation może od razu. Więc poczekam sobie do tamtych, do dwójki tego. Zapomniałem już słowa. Necropolis, o właśnie. No i piżama się zmieniła w ognistą. No tak średnio bym powiedział. Jest tankowniejsza i tak dalej, okej. Ball of Tarn. Spoko. Nie jest to zły item. Nie jest aż taki zły. Ja go tam lubię. I idziemy. Idziemy, idziemy. The Rock. No, dobra, Dwayne nie oddał tym razem. Ale strzelam, że w lewo będzie boss room, dlatego sobie pójdę tutaj. I dlaczego w taki sposób? Ponieważ tak stwierdziłem i tyle. No, co mogę powiedzieć. No. <laughs> Okej. Mastic jest ok, ale... O, dobra, nie, bo to jest 2%. To jest 2%. Jakbym dostał może jeszcze, nie wiem, Mom's Purse albo coś w tym stylu, to może jeszcze bym się pokusił. O, boss room jest jednak tam. Dobra. Użyję z tej książki. Nie chcę mi się z tymi muchami tyle bawić. Tak szczerze. Większa szansa na bombę jest dość spoko i generalnie no przydaje się, no nie powiem, że nie. Idziemy sobie tutaj. Z panami mięsami się bijemy, które są wkurzające. Nie lubię bardzo tego przeciwnika. Bo no właśnie tak strasznie dziwnie się strzela. Nie wiem czemu, albo to jestem tylko ja, nie? Jakby Imo strzela strasznie dziwnie.
Więc no, dobra. Garningi. Nieprzyjemny bosik, ale mamy na tyle damage'a, że no właśnie, no. Mamy sobie siup, siup. Eye drops, dobrze. The Pact. The Pact. Jasne. Jasne, jakby. Przygarnę. Damage up, tears up. Spoko. 3,5 serduszka. To zawsze git. No. Więc no. Idziemy. Czasem będziemy strzelać po dwa tearsy przez teardropsy, ale no spoko, jest, znaczy no spoko. Po prostu jest to dobre, <laughs> jest to git. To nie jest, no ale spoko, jakby nie wiem, co ja mówię w ogóle. Dobra, i weźmiemy ten kluczyk. Weźmiemy sobie kluczyk i co zrobimy? I otworzymy jedną z tych skrzynek. Cyk. Dwie kolejne bomby. Dobra. Zrobimy tak. Tutaj po prostu sobie, o właśnie. No i dostaliśmy drugi kluczyk. Jak przyjemnie. Dostaliśmy więcej bomb, więcej pieniędzy. Jest to dobre. Nie powiem, że nie. No dobra. Okej. Nie w tą stronę kompletnie jest nasz pokój, ale poszliśmy tego bossa zrobić. No właśnie. W tym momencie chyba właśnie. O Jezus. Ale rzucił, żeś rzucił. Tutaj, okej. Wall of Bandages. Które jest super, ponieważ okej, w tym momencie wygrałem na pewno runa. Aczkolwiek będzie to długie. Jak będzie źle, to po prostu będę stał, będę używał Gnawed Leafa. Bo Gnawed Leaf działa w taki sposób, że jak wstajemy, jesteśmy po jakimś czasie nietykalni i mamy familiara, który zadaje damage. Więc <laughs> jak naprawdę będę w złej sytuacji, to po prostu tak zrobimy. Ten run trochę potrwa, więc no.
Tu, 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 tu. Param, pam, pam, param, pam, pam. Capricorn, stats up! No i oczywiście po jednym z każdego pick-upa. Także to jest też ważna rzecz co do Capricorna, że on też daje po jednym z każdego pick-upa, czyli monetę, bombę i kluczyk, co jest super. Jest wspaniałe wręcz bym powiedział. Zobaczmy do tutaj. Niestety nic tu nie ma. Tutaj też nic nie ma i to będzie na tyle z tego piętra. Dobra, no to idziemy dalej. Jesteśmy na katakumbsach 1, jest 8 minuta. Ergo możliwe, że nam uda się, tak, że uda nam się zrobić boss rush? Może? Nie wiem. Zrobię tak. Nie wiem po co, ale tak zrobię. Jest teoretycznie skrzyneczka. Nie jest to warte zachodu. Daj coś. Bum, bum, bum. O tak, bomba się zwróciła. No to idziemy dalej. Idziemy niżej. Okej. Więc czy mogę o czymś pogadać? Nie za bardzo. Nie, nie, nie za bardzo. Nie, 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 nie jestem w stanie o niczym pogadać, dlatego będę gadał głupoty, jak zawsze. Masz Music Mushroom? No niestety. Więc jeżeli jesteście w tym momencie odcinka, to ludzie chyba tak robią. Jeżeli jesteście w tym momencie odcinka i dalej oglądacie, to jak się bawicie? Co tam, jak tam mija dzień? Może coś innego, nie wiem, jakby generalnie tak zapytam się, czy chcecie odpowiedzieć, czy nie, możecie oczywiście odpowiadać, możecie nie odpowiadać. Jak wam mija dzień? Po prostu, jeżeli dotarliście do tego momentu odcinka, to powiedzcie, jak minął dzisiaj dzień, jak tam wszystko jest u was, nie? <laughs> No. Tu. Jedziemy. Barabum, barabing. To może być kompletnie nie worth, a może być bardzo worth. Zobaczmy. Tak średnio powiedział. LeChuck. Okej.
Little Chubby nie jest złym familiarem, nie trinketem. A może tutaj siądzie taki... Nie. Health up! Okej. Więcej zdrowia. Więcej serc do wydania na dealach z diabłem, które może się uda zdobyć. No, z takimi obrażeniami to tutaj jak raczej nie skoczy na mnie tak dziwnie tym pajączkiem, to no spokojnie. Tears up! 6 tearsów! To jest dość intrygujące. To wygląda dość ciekawie. Okej.
Jaka parówa, wariacie?
Okay. Tutaj nic nie ma. Buddy in the box. Nie jest to zły familiar, ale preferuję raczej inne. Tutaj bezpiecznie bym chciał sobie to zdobyć. No tutaj taki spokojny pokój. Carrion Queen! Tym razem bez powiedzmy lepszych rzeczy, aczkolwiek jeżeli będzie stała w moim Ball of Tart, to na spokojnie się uda ją ubić. No spokojnie, no właśnie, w ten sposób. Jesus Juice. Nie dostaliśmy niestety nic, dosłownie. Nie dostałem nic z tego. No ale cóż, idziemy jeszcze do tutaj, do tak zwanego arcade'a. Dokładnie, zapomniałem słowa. Idziemy do arcade'a, idziemy sobie maszynę wymaksować. Możemy ją eksplodować. Albo nie możemy ją eksplodować, ale jeszcze raz. Lucky Coin. Lucky Penny, przepraszam. No i super. Możemy iść dalej. Ruszać w naszą przygodę wspaniałą. Teraz bym sobie tutaj może jeszcze wziął takowy serduszko, takowe. Dlaczego? Ponieważ jest ono dość przydatne. W każdym razie można by było się pośpieszyć i pójść na boss rusha. Przepraszam, musiałem się napić. Boss rush, boss rush, boss rush. Boss rush będzie dość dobrym pomysłem, mi się wydaje. Szczególnie z naszym aktualnym stanem i książką, że posiadamy, to już w ogóle to jest jakby 7 damage'a z książką tam trochę, nie wiem, do dziesiątki dobijemy. Więc boss rush nie powinien być problemem dla nas absolutnym. Absolutnie, dokładniej.
Jeżeli coś, to mówię, no zrobimy po prostu Ball of Bandages strategy i tyle, nie? Au. Green?
Jaka parówa, wariacie?
Dalej nic, dalej czysto. Blue map. Fajnie by było to podnieść, ale nie teraz, nie mogę, nie mogę. Chcę odblokować Kane'a ewentualnie, więc na następnym piętrze jakby się trafiło, to jasne, chętnie, ale nie na tym. Szkoda. Dobra, idziemy dalej. Nie w tą stronę do bojów. Okej. Okej, no i dobrze. Strength. Bardzo, bardzo fajna karta. Bardzo dobra karta. Damage, życie i tak dalej. Idąc dalej. Może tutaj będzie Treasure Room, żebym nie musiał latać po prostu <laughs> po całej mapie znowu. Niestety nie. No, chciałbym jednak tutaj zdobyć tak zwany boss rush chciałem zrobić, jak już mówiłem parę razy, więc pomińmy ten. Mam, jak mówiłem, 10 damage'a. Dobrze myślałem, że będzie. O Jezus. The cage, the cage, the cage. Okej. Więcej serduszek, ale Krampus. To już ja mogę dać. Krampus, Lump of Coal. Ładnie, super. Dobra, mam 5 minut do zrobienia w czasie. Jeszcze sobie eksplodujemy tutaj tego pewnie. Te dwa. O. Dokładnie, Soul Hearcik, dzień dobry. To było 10%, 20% szans na Soul Hearta z ogniska, coś takiego. Aczkolwiek jakbyśmy mieli Guppy's Eye, to byśmy wiedzieli, czy jest tam to, czy nie. Dlatego Guppy's Eye to bardzo dobry, przydatny item. Kurwa. No dobra, no dobra, no mogę dostać tą połówkę serduszka, no to. Nie podnosiłem tego itemu chyba nie podnosiłem jeszcze go, dobra, no niech będzie Shard of Glass. No i od razu go użyję i od razu będę dostał obrażenia. No dobra. No cóż. Cóż ja mogę rzec.
Ale to jest niefajne. To któryś pokój będziemy po prostu dostać obrażenia, jak zatamujemy krwawienia na czerwone serduszko, czyli na przykład teraz. Jak właśnie widzieliście. Ale teraz zatamujemy krwawienie i tak nie będzie. Nie wiem, czy to działa tak samo, że na łombie zadaje całe życie. Ale no. <laughs> Przepraszam, co 20 sekund dostajemy pół czerwonego serduszka obrażeń. Tak jest napisane, właśnie przeczytałem, tak, nie znam wszystkich itemów w tej grze. I nie wszystkie podnoszę, ponieważ <laughs> no nie ma to dla mnie większego sensu. Przypiny. Dobra, no. Już ja mogę rzec. Lump of Coal, właśnie, nie powiedziałem jeszcze, na czym polega Lump of Coal, nawet w poprzednim odcinku. Im dalej leci łza, tym większy zadaje obrażenia. I w tym momencie ja dostanę obrażenia, bo jestem głupi. Znaczy, Shard of Glass nie jest aż takie złe, bo no jednak to jest kilka łez w czasie, ale lepiej jest go nie mieć niż tam, nie? Niż dostawać obrażenia losowe. Na przykład jak ma się jedno serduszko. Na pewno się dowiem, czy na łombie działa tak, jak działa dzisiaj, bo no moje umiejętności grania, ale 18 minuta, oj, oj, oj. Po drodze powinien być treasure, strzelam. Może nie będzie już jakichś większych rozjazdów tak zwanych. Ten. I boję się, że będzie greed w sklepie. Może tak być. Wheel of Fortune. Okej. No fajnie by było zrobić ten boss rush. Dzień dobry. Jestem w stanie odblokować Kane'a na tym. Punching bag. Okay. Jestem w stanie odblokować na tym Kane'a. Tu nie mam serduszek, więc nie muszę tamować krwawienia. Super, dobrze wiedzieć. Ała.
Mam 5 coinów do zdobycia. Mam 5 coinów do zdobycia, come on. Dobra, no to... Ale mam dotację, mam maszynę dotacji, jest nieźle, jest nieźle, dobra, super, Kejnik, no i tyle będzie z boss rusha, bo jeden nie mam zdrowia, a dwa idę wpłacać do maszyny. Więc no. Zobaczymy, ile się uda, pewnie niedużo, znając życie, bo mam bardzo dużo coinów. A jak mam bardzo dużo coinów, to nie uda się ich wpłacić właśnie. Ale odblokowaliśmy Blood Candle, nie jest źle, 34 coiny w zapasie. No nóż widelec, nie no, 10 sekund, no z hostami to... Miałem nadzieję, miałem jednak nadzieję, ale nie, z hostami to nie wyjdzie. Musiałbym mieć tutaj Biblię i matka by musiała...
We had a good thing, you stupid son of a bitch. We had everything we needed. It all ran like clockwork. It was perfect. But no, you just had to blow it up. You and your pride and your ego. If you'd known your place, we'd all be fine right now.
To jednak będzie na tyle dzisiejszego odcinka The Binding of Isaac. Ja i moje umiejętności jednak się bardzo nie lubimy, dlatego niestety, ale dzisiaj to będzie na tyle. Więc cześć, trzymajcie się, pa pa.